Witam wszystkich miłośników Beskidów bardzo serdecznie. Dawno nic nie nagrałem i nie wrzuciłem na YouTube'a już, no, już kawał czasu. Yy, jestem właśnie na kawce, na górce. Ci, co jeżdżą na chatę, to wiedzą, gdzie jest górka. Górka jest tam, gdzie jest zasięg. Yy, a jestem na kawce z moimi pszczołami. Tu są moje pszczółki. No i jest jesień już. Okres karmienia, leczenia. Pamiętacie, jak żem się tu wprowadził na początku? No już chyba to było pięć lat temu, jak tu zacząłem coś działać na tej chacie, jak żem wrócił z Anglii i jak, jakie tu plany miałem co odnośnie tego ogrodu na górce. Zacząłem tu sadzić różne drzewa. No ale tak jak mnie niektórzy z was uprzedzali, sarny mi wszystko wdupią, mówili ludzie. No i tak się stało. Większość, większość rzeczy, jak nie sarny, to dziki. E, no tu nie przetrwało. Zostało kilka krzaczków porzeczki. O, tu są. E, no i tyle. Tyle zostało z wielkich planów ogrodowych tu. Została łąka. Na tej łące czasem kanie rosną. Ale, ale no jest teraz susza, no i też z grzybami jest licho. Ale my mamy, miejmy nadzieję, że teraz tak jak jesienią się jakoś yy, przyjdą te deszcze, no bo teraz mamy chyba ostatni, dzisiaj jest ostatni dzień sierpnia, czyli koniec wakacji. I no i mam taki plan, mam taki plan znowu coś nagrywać na tego YouTube'a. Wkrótce nagrać taki odcinek, yy, pokazać wam chatę, co się, co się mi udało przez ten okres czasu zrobić, co się mi udało yy, no, skończyć, jak to teraz u mnie wygląda. No i może, no przede wszystkim chciałbym mm, dotrzeć do nowych ludzi, może nowych ludzi tu ściągnąć. Dużo jest starych bywalców, co tu jeździ regularnie, ale no przydałoby się pozyskać nowych turystów, nowych, stałych bywalców. No, pokażę, pokażę wam, co zrobiłem, jak to wszystko wygląda wkrótce. Zobaczcie tu, stara studnia wyschła prawie, której już nie używamy. Wywierciliśmy głębinówkę i w tej studni, tam na dole, kisimy ogórki i różne rzeczy. A tu zrobiłem, zrobiłem taki mix, mix e, Kiszonkowy, czyli tu są buraki, dynia, jarmuż i parę innych rzeczy zakiszone, które będę tu zaraz wrzucał do tej studni. To już tak fajnie fermentuje. I, i co? Yy, przyjadą do Agnieszki takie jak koleżanki weganki, no to im dam taki, takie coś na spróbowanie. Yy, na pewno, na pewno to tam będą się zachwycać czymś takim. A na razie to muszę wpuścić do studni. Cyk. No i ja to robię tak. O, ciekawe, czy będzie widać. Widać mnie? Chyba widać mnie. Widać. O, studnia. Tu jest tak. Mam taką wędkę tu zrobioną z haczykiem. Cyk. O. Cyk. No i ląduje to. Ląduje to w studni. Tak. O, zobaczcie. Wylądowało. Wylądowało. Tam to jest. Tak. O, tak. Stała temperaturka, chłodno i jest utopione wspaniale. A tu przywiozłem taką wspaniałą furę wspaniałego pachnącego oborniczka do naszych przyszłorocznych upraw w ogródeczku. Zaraz wam pokażę ten ogródeczek. A tak wygląda chata Romanka w całej okazałości. Tu. Dzisiaj was nie będę prowadził po pokojach, bo tam turyści są, po, znaczy się nie, nie ma ich teraz, bo jest wspaniała pogoda, poszli wszyscy w góry. Jedni na Pilsko, jedni tam gdzieś na Romankę, Rysiankę. No, ale wam pokażę, pokażę wam tu ogródeczek, jaki w tym roku mieliśmy tu zrobiony, taki mały. Nie tam na górce, tylko tu przy chacie. Eee, porosły nam dynie giganty, znaczy się nie są takie giganty, są takie, są takie fajne. Są tam dynie, porosły nam, porosły nam jarmuże, porosły nam e, rzepy e, i różne rzeczy tu żeśmy mieli. A tu fajna rzecz, bo tu była, tu były, tu były truskawki w takich, w takich rurkach, żem porobił. I tu było, było spoko z tymi truskawkami, bo ślimaki do nich nie, nie wchodziły. A niestety Był wielki problem, znaczy się nie tylko u mnie, bo z tego co wiem to wszędzie ze ślimakami, bo wszystko co, co tylko na początku wsadziliśmy, to wszystko ślimaki wdupiały i non stop walczymy z nimi, ale no to już jest taka siła wyższa. No, a tu przyjedzie, przyjdzie swój czas, to później jak to wszystko na jesień dorzucimy tego wspaniałego oborniczka. No i, no i, i w przyszłym, na przyszły rok, przyszłą wiosnę będziemy dalej kontynuować nasze wspaniałe uprawy w tym naszym tym. Tu mamy taką fajną jabłoneczkę na środku. No porosło, porosło. I buraki były, i, i pory. Tu były cebule. Tu były cebule, ale cebulę zebraliśmy i teraz posiałem tu gorczycę, później tą gorczycę się tam jako poplon, później tą gorczycę się przyłożę oborniczkiem, no i będzie na wiosnę coś wspaniałego znowu tu rosło. Na dziś to by było już wszystko. Wkrótce nagram coś więcej, pokażę Wam, jak ta chata wygląda w środku. Oprowadzę Was. Trzymajcie się, cześć i do usłyszenia.